Happy.
A ty zawsze taki przystojny. Przygotowany?
Przygotowany. Ładnie wyglądasz jako... Weź. No dobra. Powtórzyłaś tekst.
Witamy serdecznie. Rok 2020 został ustanowiony przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Leopolda Tyrmanda w związku z przypadającym 16 maja stuleciem jego urodzin.
Aby przybliżyć jego interesującą sylwetkę, przygotowaliśmy dla Państwa upominek. Podróż do powojennej Polski, do czasów, w których rozpoczął swoje dorosłe życie. Kim był Tyrmand?
Tyrmand, wybitny pisarz i błyskotliwy publicysta.
Tyrmand, miłośnik i propagator jazzu.
Tyrmand, bikiniarz i przemytnik.
Tyrmand, gwiazda inteligencji lat 50.
Leopold Tyrmand urodził się w Warszawie 16 maja 1920 roku w zasymilowanej rodzinie żydowskiej. Mówiono, że jego matka była jedną z najpiękniejszych kobiet w stolicy. Po ukończeniu warszawskiego liceum rodzina wysłała go na studia do Paryża, by zgłębiał tajniki architektury. W swojej najwybitniejszej powieści, Dziennik rok 1954, Tyrmand tak o tym pisze.
Dom rodzinny rehabilitował się, łożąc na naukę i studia. Były to nieudane inwestycje. Skończyłem dobre warszawskie gimnazjum, nie bez upokorzeń na skutek chronicznych zaległości w opłatach jako nader przeciętny uczeń. Po gimnazjum miałem zostać dobrze zarabiającym architektem i w tym celu udałem się do Paryża, by na tamtejszej Akademii Sztuk Pięknych osiągnąć zawód i położyć podwaliny pod zarobek. Historia jednak chciała inaczej. Po pierwszym roku studiów, który klasycznie przegłodowałem, żywiąc się frytami i fasolą, moją pracą zarobkową stało się przemytnictwo. Jeśli nie liczyć korepetycji z polskiego udzielanych w gimnazjum zamożniejszym chłopcom, moim pierwszym znacznym zarobkiem okazało się honorarium za przeprowadzenie kobiety z dzieckiem od hitlerowców do bolszewików.
Pomimo przerwania studiów, który spowodował wybuch II wojny światowej, pobyt w Paryżu zaowocował zgoła innym od spodziewanych rezultatem. Zapoczątkował niezwykłe zainteresowanie i zamiłowanie do muzyki jazzowej, z którą Tyrmand zetknął się tam po raz pierwszy. W 1939 roku był na koncercie orkiestry Duke'a Ellingtona, amerykańskiego jazzmana. Muzyka ta wywarła na nim wielkie wrażenie i wpłynęła na jego światopogląd oraz twórczość.
Wojna obfitowała w szereg dramatycznych zdarzeń dla młodego człowieka, które mogłyby posłużyć jako scenariusz do niejednego sensacyjnego filmu. Jemu jednak udało się ujść z życiem i już w 1946 roku wrócił do Warszawy. Rozpoczął pracę jako dziennikarz, publikował recenzje teatralne, muzyczne oraz sportowe. Jego znakiem rozpoznawczym była maszyna do pisania, którą lubił wszędzie zabierać ze sobą.
Zamieszkał przy ulicy Konopnickiej 6 w budynku polskiej YMCA. YMCA w języku polskim skrót ten oznacza Związek Chrześcijańskiej Młodzieży Męskiej. Organizacja ta powstała w Londynie w 1844 roku. Zyskała dużą popularność i do dzisiaj wiele jej oddziałów działa na całym świecie. Do Polski amerykańska YMCA przybyła z Francji z wojskiem generała Hallera w 1918 roku. Pierwszym honorowym członkiem YMCA został marszałek Piłsudski.
Nazywana u nas pieszczotliwie ciocią Imcią, YMCA niosła pomoc materialną i moralną ofiarom wojny. Po II wojnie YMCA wznowiła swoją działalność. Dzięki amerykańskiej pomocy finansowej wyremontowano warszawską siedzibę YMCA i przekształcono w luksusowy jak na tamte czasy hotel i wybudowano pomieszczenia teatralne oraz odczytowe.
Tam właśnie zamieszkał młody Tyrmand, zawiązując w obrębie ogniska YMCA pierwszy jazz club, zostając jego prezesem. Organizował regularne koncerty jazzowe i jam session oraz festiwale jazzowe poprzedzone jego prelekcjami dotyczącymi historii jazzu. Pierwsze takie wydarzenie miało miejsce 30 maja 1947 roku, a rozpoczął je fragment amerykańskiego utworu Swan River, stając się tradycją otwierającą wiele festiwali jazzowych w Polsce. Teraz ten utwór usłyszymy w wykonaniu Agaty Iwaniuk.
Tyrmand intelektualista, płynący pod prąd w powojennej PRL-owskiej Polsce, kochający jazz, muzykę opierającą się na improwizacji, demonstrował sprzeciw wobec narzuconych z góry wzorów ubierania się i zachowania. Nosił kolorowe skarpetki i nazywano go bikiniarzem, uważając za przedstawiciela tej młodzieżowej subkultury miłującej jazz, ekstrawaganckie ubrania i fascynującej się kulturą amerykańską.
Kochał życie i dobrą zabawę. Lubili go koledzy i uwielbiały kobiety. Był trzykrotnie żonaty, a drugą jego żoną była Barbara Hoff, nasza znakomita projektantka mody.
Jednakże krótko trwał ten okres kolorowej swobody. W 1949 roku, po ustaleniach Walnego Zgromadzenia Kompozytorów Polskich, zlikwidowano polską YMCA, uznając muzykę jazzową jako zagrożenie dla prawdziwych wartości muzycznych. Nastąpiło niszczenie płyt muzycznych i zakazano publicznego wykonywania jazzu.
Muzykę wspieraną przez rządzącą wówczas partię PZPR była ta, która poruszała tematy robotnicze. W warstwie tekstowej powstających wówczas piosenek jako bohaterowie pojawiali się murarze, na przykład Walczyk Murarski czy Budujemy nowy dom, Wrocławska piosenka,
Pracownica fabryki czy po prostu kierowca transportu publicznego.
Wesoły autobus.
Na szczęście socrealistycznemu przesłaniu tych utworów nie udało się zagłuszyć urody udanych kompozycji, które zestarzały się z klasą. W wykonaniu Alicji Waszak usłyszymy niezwykle popularną wówczas piosenkę Czerwony Autobus, śpiewaną przez męski kwartet chór Czajanda.
Inną popularną kompozycją tamtych czasów była Karuzela, śpiewana przez Marię Koterbską, opowiadająca o przyjemnym odpoczynku po pracy w wesołym miasteczku na karuzeli. Karuzelę zagra dla nas w swojej interpretacji Joanna Joppek.
W czasach powojennych powstawało i funkcjonowało wiele świetnych orkiestr, w tym orkiestry radiowe. W polskim radiu emitowano utwory wykonywane przez znakomite zespoły muzyczne, którym towarzyszyli wybitni wokaliści. Oprócz piosenek opiewających pracę stopniowo zaczęły pojawiać się kompozycje popowe, spośród których wyróżniała się piosenka pod tytułem Kasztany, o niebanalnej linii melodycznej oraz ciekawej harmonii, zaśpiewana przez Nataszę Zylską.
Zapraszamy do wysłuchania instrumentalnej wersji Kasztanów, którą wykona pani Gabriela Witkowska.
Równocześnie z powstawaniem i rozwojem muzyki jazzowej zaczął rozwijać się taniec towarzyski i nowe style taneczne, czerpiące z muzyki swingowej. Jednym z tych tańców był Charleston, wywodzący się od miasta Dokładnie, w południowej Karolinie w Stanach Zjednoczonych Ameryki.
Charleston.
Spopularyzowany w 1923 roku przez kompozytora i pianistę Jamesa P.
Johnsona.
Johnsona. Od tego czasu
Charleston.
Dokładnie, podlegał stałemu rozwojowi, inspirując wielu tancerzy i muzyków.
W Polsce niezmiernie popularną piosenkę w rytmie jest dzisiaj.
Charlestona Jutro zawsze.
Zawsze Śpiewał w 1962 roku Bohdan Łazuka, nasz znakomity aktor oraz artysta estradowy. Usłyszymy teraz Charlestona, nieznanego autorstwa w wykonaniu Wiktora Kowalczyka.
Kolejnym muzycznym nurtem, który zaczął się z impetem rozwijać i szybko zdobył ogromną popularność, był pochodzący z Ameryki rock and roll. Pod koniec lat 50. powstał pierwszy polski rock'n'rollowy zespół Rhythm and Blues. Jego koncerty od razu stały się sensacją. W swoim repertuarze mieli własne interpretacje amerykańskich rock'n'rollowych hitów, takich jak Rock Around the Clock. Usłyszymy go teraz w wykonaniu ponownie Wiktora Kowalczyka.
Wróćmy do Leopolda Tyrmanda. Po okresie zakazanego jazzu od 1954 roku nastąpiła w naszym kraju muzyczna odwilż i łaskawiej patrzono na jazzujących artystów. W listopadzie Tyrmand poprowadził w Krakowie pierwsze polskie zaduszki jazzowe, na które zaproszono wielu wybitnych muzyków. Wśród 300 zaproszonych gości znalazły się takie sławy jak
Duduś Matuszkiewicz, Andrzej Kurylewicz.
Krzysztof Komeda i Witold Sobociński.
Rok 1954 to ważna data dla Tyrmanda. Powstaje wtedy jego najwybitniejsza książka, Dziennik 1954, w której jako przeciwnik komunizmu piętnował cywilizacyjne i kulturowe zacofanie Polski Ludowej. Wcześniej z powodu swych przekonań otrzymał zakaz publikacji swojej twórczości. Wtedy to wpadł na pomysł prowadzenia dziennika opisującego życie w powojennej stolicy.
Książki tej jednak nie ukończył, ponieważ otrzymał zlecenie na napisanie powieści. Wychodzi wówczas spod jego pióra Zły, pierwsza sensacyjna powieść o powojennej Warszawie, która szybko stała się bestsellerem i przyniosła mu ogromną popularność i została przetłumaczona na dziesiątki języków.
W latach 1955 do 1965 Tyrmand pracował w redakcjach takich gazet jak Słowo Powszechne, Dziś i Jutro, Ruch Muzyczny i Przekrój. W 1957 roku napisał pierwszą polską publikację o jazzie pod tytułem U brzegów jazzu, zawierającą jego osobiste przemyślenia na ten temat.
Nadal działał przy organizowaniu imprez jazzowych, między innymi Ogólnopolskiego Festiwalu Muzyki Jazzowej w Sopocie, a w 1958 roku otworzył i poprowadził konferencjerkę pierwszego międzynarodowego festiwalu Jazz Jamboree, który funkcjonuje do dzisiaj. Przypisuje mu się stworzenie nazwy tej imprezy. Niestety z powodu bezkompromisowego charakteru Tyrmanda i burżuazyjnego, jak określano, stylu życia, spotykały go coraz liczniejsze represje, takie jak zatrzymanie kolejnych powieści, blokowanie paszportu czy wyjazdów zagranicznych.
W 1964 roku wydrukowano w Warszawie w tygodniku Kultura fragmenty jego powieści pod tytułem Życie towarzyskie i uczuciowe, w której piętnował postawy moralne środowiska inteligencji twórczej, pisarzy, dziennikarzy i filmowców, a przede wszystkim ich służebną rolę wobec władzy.
Wywołały one w środowisku literackim wielki skandal, ponieważ pod fikcyjnymi postaciami można było rozpoznać autentyczne osoby. Książki w całości nie wydano, a Tyrmand zdecydował się na wyjazd z Polski.
Kiedy po latach starań w 1965 roku otrzymał wreszcie paszport, wyruszył w zagraniczną podróż i po roku osiadł na stałe w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Do Polski nigdy już nie wrócił.
Ale to temat na zupełnie inną historię. Trochę koziołek matołek.
Koziołkiem matołkiem.
Albo Reksio. Ci mówiłem poprawkę na myśl.
No zostaw już to ramionczko, przestań. Chodź.